Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, jak wiecie już po tytule, zapraszam Was na haul zakupowy. Dawno tego typu filmiku nie było na moim kanale, tak więc dzisiaj pokażę Wam takie typowe rzeczy na jesień w sumie. No i to jest taki ostatni haul typowo jesienny, ponieważ kolejne to już będą takie bardziej właśnie na zimę, no bo ona się już takimi dużymi krokami do nas zbliża. W ogóle ja nie jestem w ogóle w stanie sobie wyobrazić, jak ten czas szybko leci, że już praktycznie jesień się kończy. No ale dobrze, dzisiaj przechodzimy do haulu jesiennego, także mam nadzieję, że tego typu filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrybowaniu mojego kanału. Zapraszam Was również na media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. No i co, teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do rzeczy. Ok, więc najpierw może zacznę nie od takich typowych ubrań, tylko od butów, które właśnie kupiłam jakiś czas temu, ale myślę, że na pewno jeszcze je znajdziecie i to w sumie nie tylko w tym sklepie, w którym je kupiłam. Więc są to, posłuchajcie, nie buty sportowe, jak pewnie myśleliście, tylko szpilki. Tak się one prezentują, zwykłe, czarne, najzwyklejsze. Myślę, że praktycznie każda dziewczyna w moim wieku przynajmniej takie buty w swojej szafie posiada lub w garderobie. Ja je, posłuchajcie, kupiłam w Deichmannie i mimo że są one tak bardzo uniwersalne, to nie mogłam znaleźć w CCC ani tam w innych tego typu sklepach właśnie z obuwiem takich oto szpilek zwykłych, czarnych, najlepiej właśnie matowych. No i w Deichmannie właśnie takie dorwałam. Nie wiem, czy to się mówi Deichmann czy Deichmann. Nie wiem, mam nadzieję, że to Wam jakoś bardzo jakby nie przeszkadza, że mówię akurat Deichmann, ale okej, przejdźmy jeszcze do butów. Więc tak się one właśnie prezentują, mają również czarną podeszwę, ogólnie są bardzo wygodne, jak widzicie nie są też takie jakoś bardzo wysokie. Kupiłam je, ponieważ nigdy nie miałam szpilek takich swoich i stwierdziłam, że no skoro już mam 15 lat, no to może by się przydały, bo do niektórych stylizacji rzeczywiście one były mi potrzebne. Więc kupiłam. Ogólnie ja wcześniej nie kupowałam szpilek, bo w sumie też za bardzo nie miałam takiej potrzeby, żeby w nich chodzić. Wolałam takie zwykłe, wiecie, baleriny. No ale że akurat do jednej stylizacji były mi one szczególnie potrzebne, to stwierdziłam, że właśnie wezmę. Także tak one się prezentują, jak mówię, zwykłe, czarne. Tutaj w sumie nie ma co dużo o nich mówić, one są właśnie takie matowe, takie jakby zamszowe, nie są takie błyszczące. I to jest rozmiar 37. No i teraz posłuchajcie, przechodzimy do spodni, bo oczywiście w moim haulu bez tej części garderoby się nie obejdzie. No i oczywiście ja swoje spodnie, które w dzisiejszym haulu pokażę, wszystkie kupiłam w Bershce, bo właśnie tam znajduję takie idealne na mnie, na moją sylwetkę. Także myślę, że od razu o tym powiem, żeby się po prostu nie powtarzać. No i tak się, posłuchajcie, prezentują pierwsze spodnie. Są one takie czarne i to są, posłuchajcie, dzwony. Właśnie tak. Ogólnie widziałam je u bardzo dużej ilości osób, tylko takie kremowe.
Czy tam beżowe, już nie pamiętam, ale czarnych w sumie rzadko widziałam, więc stwierdziłam, że też sobie takie kupię, ale wzięłam właśnie czarne, bo jak mówiłam, mniej osób je miało, więc stwierdziłam, że może będę trochę bardziej oryginalna, chociaż tutaj też nie można powiedzieć, że w 100%, no bo jak mówię, dużo osób jakby spodnie o takim kroju już posiada. No, w każdym razie to je wzięłam, bo ogólnie bardzo ładnie wyglądają na sylwetce, tak bardzo wydłużają nogi. No i właśnie teraz dzwony są bardzo modne, praktycznie w ogóle już w sumie w sieciówkach nie ma takich spodni zwykłych rurek, tylko właśnie takie szerokie albo takie dzwony. To też jest trochę denerwujące, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy musi lubić ten styl i po prostu ma problem zwyczajnie w świecie znaleźć jakieś takie fajne spodnie. Akurat ja osobiście wolę siebie w szerokich spodniach, więc dla mnie to jest na plus jak najbardziej. No i dlatego też wzięłam dzwony. One ogólnie tutaj są jak takie leginsy, nawet mają taki materiał, bardzo przyjemne, są bardzo wygodne, a tutaj są właśnie rozszerzane. Nie mają żadnych szlówek, nosi się je po prostu bez paska. Tak wyglądają z tyłu, nie mają żadnych kieszonek, takie minimalistyczne, myślę, że do wszystkiego będą pasować, można je właśnie wystylizować na taki styl elegancki, ale też taki na przykład do szkoły, casualowy, także myślę, że zakup ogólnie bardzo fajny. I to jest rozmiar XS, ale powiem Wam szczerze, że chyba wzięłabym trochę większy rozmiar, w sensie S bym chyba wzięła, bo mimo wszystko one właśnie tutaj w udach są troszkę na mnie za szczupłe i no wiecie, no ciężko się je zakłada, ale mimo wszystko ładnie wyglądają, także nie będę ich zwracać, bo w sumie nawet już metkę odczepiłam. No, ale bardzo są wygodne. O, to jest ich w sumie największy plus, że można je założyć właśnie jako taki styl elegancki, ale za to są bardzo wygodne, także myślę, że bardzo fajnie. I drugie spodnie w tym haulu prezentują się tak. I posłuchajcie, ja się w nich zakochałam, no tak mi się spodobał ich kolor. Nie wiem, czy to będzie widać ogólnie w aparacie, ale one mają taki piękny, błękitny kolorek. Są takie szerokie, to już posłuchajcie, nie są dzwony, tylko po prostu one są po całej długości, dosyć szerokie, ale tak wiecie, też z umiarem, więc wygląda to bardzo ładnie. No bardzo mi się spodobało. Nie dość, że mają fajny, wysoki stan, ale też taki, wiecie, idealny, nie za wysoki, nie za niski. Taki, jeżeli chodzi o moją sylwetkę, myślę, że właśnie, jak już wcześniej wspomniałam, idealny. Są to ogólnie mom jeansy z dziurami. Tutaj, jak widzicie, te dziury są widoczne na kolanach, dosyć duże. Tutaj takie przetarcie, tutaj taka mała dziurka i końce wyglądają w ten sposób. Więc tutaj mamy takie właśnie dziury, są takie postrzępione, przy czym te dziury są z jakby dwóch stron, w sensie od przodu i od tyłu, więc czasami ciężko się je zakłada, tym bardziej rano jak się spieszyłam jeszcze do szkoły, bo teraz już nie chodzimy do szkoły normalnie, na całe szczęście. No i dlatego też Teraz za bardzo ich nie noszę, ale jak mówię, jak chodziłam do szkoły, to jak się spieszyłam, to trochę miałam z nimi problem przez te nogawki, ale poza tym naprawdę bardzo mi się podobają. Wyglądają naprawdę fajnie. Praktycznie myślę, że będą pasowały do wszystkiego. I tak wyglądają z tyłu, więc mają dwie kieszonki, tak wiecie, standardowo. Oczywiście można je nosić z paskiem, ponieważ mamy tutaj szlufki. I to jest rozmiar, posłuchajcie, 34, bo 32 były za krótkie na mnie, także wzięłam takie i naprawdę są super. I też są naprawdę wygodne, bo wiecie, mam dżinsy, mimo że są dżinsami, to są jednak szerokie, więc naprawdę fajnie się w nich chodzi. No i posłuchajcie, jeżeli chodzi o spodnie, to by było na tyle. Jakoś ostatnimi czasy nie kupowałam ich dużo, ponieważ po prostu zwyczajnie w świecie nic mi się jakoś tak bardzo nie spodobało, także tak to wygląda. No i teraz przechodzimy już do tej bluzy, bo ogólnie ja bluz mało kupuję, także jest tylko jedna w tym haulu. I to jest bluza, którą myślę, że dostaniecie całym rokiem, jak nie jeszcze dłużej, bo ona jest na tyle uniwersalna, że jest praktycznie ciągle na stronie Adidasa czy tam na innych tego typu. Więc jak widzicie, jest to właśnie taka bluza z Adidasa, taka najbardziej standardowa. I też kupiłam ją właśnie jakiś czas temu, ale jak mówię, myślę, że na pewno jak będziecie chcieli, to na pewno dostaniecie jeszcze w jakichś sklepach właśnie online. No i ona ma tutaj, jak widzicie, na rękawach takie paski białe. Tutaj ma właśnie wyszywane logo, co mi się bardzo podoba. Właśnie zależało mi na tym, żeby to logo było wyszywane i żeby nie było za duże, bo nie chciałam tak, wiecie, na całej bluzie, po prostu mi się za bardzo to nie podoba. I właśnie poszukiwałam jakiejś czarnej, takiej zwykłej, trochę krótszej i rzeczywiście ona jest dosyć krótka, chociaż mogłaby być w moim przypadku jeszcze bardziej. Plus, co mi się w niej nie podoba, to to, że tutaj ten jakby, tak, ten koniec jest taki bardzo szeroki, nie wiem, czy to widzicie, ale wolałabym, żeby tutaj był jakiś ściągacz czy coś w tym stylu, no ale niestety nie ma, ale oprócz tego wszystko mi się w tej bluzie podoba, też jest bardzo fajnie wykonana, taka luźna, tutaj właśnie ma takie sznureczki, no i jest taka troszkę oversize, bym powiedziała, bo zobaczcie, na te rękawy są takie rozszerzane i tutaj na dole mają taki ściągacz. Ogólnie bluza prezentuje się bardzo ładnie, bardzo ją lubię i tutaj mam jeszcze kaptur. I jeżeli chodzi o tą bluzę, to był to rozmiar S. I teraz przechodzimy do sweterka, więc tak się prezentuje też w kolorach typowo jesiennych, czerwień tutaj mamy. Bardzo minimalistycznie, jak widzicie, nie ma żadnych nadruków czy coś takiego. Zwykły czerwony sweter i ogólnie ja go kupiłam dlatego, że zakładam go po prostu na bluzkę, która ma biały kołnierzyk i po prostu ten biały kołnierzyk tak wystaje. Myślę, że wygląda to bardzo ładnie, tak wiecie, typowy outfit szkolny, bym powiedziała, ale jednak tutaj mamy takie akcenty właśnie jesienne. Tutaj na końcach mamy właśnie również takie jakby mini ściągacze, no takie zakończenia po prostu.
On jest w ten sposób wyszywany, jak widzicie, i tutaj na końcu również ma taki ściągacz, nie wiem, czy to <laughs> będzie widać, bo jest dosyć długi. Właśnie w sumie jest fajny nie tylko na jesień, ale również na zimę, bo nie jest on, nie należy do najcieńszych, ponieważ rzeczywiście jest dosyć gruby, ale też taki nie za bardzo. Myślę, że w sumie tak najbardziej to właśnie na jesień się przyda. No i posłuchajcie, ja go kupiłam w kropie, to jest rozmiar XS, ale jeżeli chodzi o takie sweterki, to myślę, że w sumie dostaniecie je w dużej ilości sklepów. No jak wiecie, on jest po prostu taki zwykły, czerwony, także tak wygląda. No i posłuchajcie, przechodzimy już do przedostatniej rzeczy, jeżeli chodzi o ten haul zakupowy. Dosyć szybko poszło. I przedostatnia rzecz jest z Bershki. Jak widzicie, jest to taka kurtko, koszula, coś takiego. Ogólnie jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę to mieć. Jakby ja od pewnego czasu już polowałam na właśnie takie koszule, bo bardzo ładnie moim zdaniem wyglądają. Ja miałam właśnie tą kurtko, koszulę kilka razy w szkole, jak jeszcze normalnie chodziliśmy i jest bardzo ciepła. Jak mówię, ja myślę, że ogólnie to ubranie będę nosiła jako kurtkę, jak będzie tak wiosna, wiecie, będzie jednak ciepło, ale rano powiedzmy nie aż tak bardzo, także myślę, że się wtedy najbardziej nada. A jeżeli chodzi o właśnie taki czas jesienno-zimowy, to normalnie do szkoły myślę, że będzie ok, oczywiście jeżeli do niej wrócimy. No i jest to rozmiar XXS, jak tutaj widzę. Mimo wszystko jest dosyć duża, powiedzmy ta kurtka, żeby nie było. I jest dosyć ciężka, to muszę o niej powiedzieć. Jak widzicie, jest w odcieniach takich beżowo-biało-czarnych. O, tak to wygląda. Jest właśnie w kratę. Nie wiem, jak wam ją dobrze pokazać, bo jak widzicie, tutaj się motam, ale no ciężko troszkę. Ma takie tutaj, jak widzicie, kieszonki, dosyć duże. Tak to wygląda z tyłu. Jedyny minus, który zdołałam zauważyć, to to, że ten materiał jest bardzo gryzący. Naprawdę nie jest przyjemny, tutaj trzeba to zaznaczyć. Mi osobiście to jakoś bardzo nie przeszkadza, chociaż wiem, że niektórym ten fakt może bardzo, bardzo przeszkadzać. Jak mówię, dla mnie to nie jest nic wielkiego, ponieważ no po prostu mam taką, wiecie, mało delikatną skórę, jeżeli chodzi o to, ale z tego co wiem, niektórzy po prostu na to bardzo dużą uwagę zwracają, tak więc stwierdziłam, że o tym też warto powiedzieć. No i tak się prezentuje. No i posłuchajcie, przechodzimy już do ostatniej rzeczy, jeżeli chodzi o ten haul zakupowy. I tak się ona prezentuje, więc jak widzicie, jest taka sukienka i bardzo mi się spodobała, tym bardziej, że była ona w bardzo fajnej cenie. Kupiłam ją w Tally Weijl, nie wiem, jak to się dokładnie mówi, bo rzadko w sumie kupuję w tym sklepie.
To jest rozmiar XS i to, posłuchajcie, była chyba ostatnia sztuka i ja ją kupiłam chyba za 100 zł, coś takiego, albo nawet mniej. Naprawdę była w super cenie, była w ogóle na promocji. I ja już dawno szukałam właśnie takiej sukienki z takim materiałem. Zobaczcie, że jest taki przezroczysty, ale ma jednak takie jakby kółeczka tutaj. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, aczkolwiek bardzo się cieszę, że w końcu dorwałam taką sukienkę. I jeszcze w takiej fajnej cenie. Szukałam ogólnie tego typu sukienek w Zarze, bo z tego, co słyszałam, było takich sporo, ale szczerze mówiąc nic nie znalazłam ciekawego, naprawdę. No ale weszłam tak przypadkowo właśnie do Tally Weijl i kupiłam, to jeszcze w sumie było przed tym, jak zamknęli galerię. I tak, co mogę o niej powiedzieć? Jak widzicie, ma tutaj dekolt w serek, tak to się chyba mówi, że po prostu tak wycięty w trójkąt. Tutaj ma, jak widzicie, takie ładne obszycie. Jeżeli chodzi o sylwetkę, to tutaj sylwetkę, w sensie jeżeli chodzi o talię, to tutaj jak widzicie mamy po prostu ściągacz. Tak to wygląda, mamy halkę i tutaj na wierzchu jest znowu ten materiał z tymi takimi fajnymi kulkami. To wygląda bardzo ładnie, naprawdę. I tutaj, jak widzicie, plecy są widoczne, ponieważ mamy tylko i wyłącznie ten materiał, który troszkę prześwituje, ale uważam, że wygląda to bardzo ładnie. No i ogólnie sama w sobie ta sukienka uważam, że jest naprawdę śliczna. Też się szybko nie gniecie, także myślę, że też to jest duży plus. No jak mówię, wygląda naprawdę ślicznie. Ja ogólnie bardzo rzadko kupuję sukienki, bo bardzo też rzadko w nich chodzę, ale ta akurat skradła moje serce, także stwierdziłam, że biorę. No i tak się właśnie prezentuje. No i posłuchajcie, jeżeli chodzi o ten haul zakupowy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrybowaniu mojego kanału, wpadaniu na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!